Julia Fiedorczuk. Wiersz. Pogubione sny dotyczyły przyszłości ze szkła, bezwonnej stali kolorowych świateł. W tym wariancie idę do ciebie przez las, przez świeżą zieleń doliny. Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości. W tym wariancie idę do ciebie przez śmietnik. <laughs> Gdyby to było na serio. Reklamówki, plastikowe butelki, stare samochodowe fotele. Drzewo figowe wydało zawiązki owoców, to oni by już coś z tym zrobili. Świeża zieleń doliny. Pogubione sny dotyczyły prostych konturów zwycięstwa. To wszystko. Żadnych niuansów. Teraz tylko żyjmy, potem się zobaczy. W tej wersji idę do ciebie przez miasto. Szarość pełna mokrych świateł. Ja je tobie niosę. Kuleczki ze srebra. Pogubione sny dotyczyły znakomitych miast. Mój miły jest mój, a ja jestem jego. Mamy psa, lodówkę, plazmę oraz Buddę. Miłość jest higieniczna dla zdrowia i długowieczności. W tej wersji idę do ciebie przez wodę i tonę, zanim się spotkamy. Czytała Anna Gajewska. Wolne lektury kropka p l. Zostań naszym przyjacielem.